Witamy Was w kolejnym odcinku serii poradnikowej, a dzisiaj nauczymy Was o wszystkich silnikach, jakie posiadamy oraz jak dodać pluginy takie jak register,
Witamy. Podstawowa konfiguracja serwera.
abyście byli w stanie wybrać silnik dla Was, czy dla modów, czy dla pluginów, czy dla zwykłej gry. Tego dzisiaj się dowiecie, więc oglądajcie. A przy okazji wbijcie na stronę Hostomi, bo wszystko tam się znajduje, hostomi kropka e u. Pierwszym silnikiem jest Paper. Jest on najprostszy w użyciu dla osób, które nie miały nigdy styczności z silnikami innymi niż sam podstawowy Minecraft. Jest on najczęściej używany przez każdego na hostingu, po prostu jest to podstawowy silnik, na którym możecie dodać sobie pluginy, macie bardzo łatwą konfigurację.
W zasadzie nie podstawowy, najlepszy silnik ogólnie pod robienie serwerów i bardzo dużych serwerów w Minecrafcie, zwykłych serwerów survival.
Kolejnym silnikiem w kolejności jest Sponge Vanilla, gdzie macie to samo co w zwykłej wanilii minecraftowej, tylko macie możliwość dodania pluginów, ale nie jest to jakoś tak super popularny silnik, ponieważ sam Paper czy inne silniki, które mają możliwość dodania pluginów, posiadają ich więcej. Plus Sponge Vanilla jest trudniejszy w obsłudze dla początkujących. Kolejnym w kolejności jest Vanilla Minecraft. Jest to w stu procentach czysty Minecraft, jak samo jakbyście sobie weszli na single player, stworzyli świat. Nie macie możliwości dodania pluginów, ani żadnych takich rozbudowań związanych z innością silnika typu Paper albo Sponge Vanilla czy inne, więc tego jeżeli chcecie robić serwer z pluginami czy cokolwiek, no nie zalecamy. Jeżeli chcecie czystego Minecrafta, no to nikt wam nie zabroni. Kolejnym silnikiem jest Bungeecord, który jest zalecany dla osób, które planują stworzyć taki serwer większy typu Lobby, a później masz pod nim różne serwery z minigamesami typu Hypixel, Coxcraft, yy, więcej nie znam. Kolejny jest Spigot. Jest to to samo co Paper. Jak jesteście osobami, którym zależy na wydajności, wybierzcie Papera. Kolejnym silnikiem jest Fabric. Zacznijcie od wyboru tutaj Forge czy Fabric, w zależności od modów, jakie posiadacie. Na tym się nie machnijcie podczas tworzenia serwera. Jest on wykorzystywany tylko do tworzenia serwerów, gdzie posiadacie mody. Fabric nie posiada pluginów, nie jesteście w stanie dodać do niego pluginów z Papera czy Spigota. Kolejnym silnikiem jest NeoForge. Jest to samo co Forge, który zaraz zostanie omówiony, tylko w lepszym wydaniu, nowszym, świeższym. Jedynym problemem w obecnej chwili jest to, że nie każdy modpack starszy jest kompatybilny z NeoForge'em, który jest nowy. Musicie sami sobie przepatrzyć, jak to tam w waszej sytuacji wygląda. Jeżeli do tej pory coś dla was jest niejasne, albo są inne tematy związane z tematyką tą albo jakąkolwiek z konfiguracji minecraftowych serwerów hostingowych, to napiszcie w komentarzu, jesteśmy otwarci na wszelkie propozycje, a my idziemy dalej. Nie
CurseForge to jest dedykowany silnik tej aplikacji CurseForge, która umożliwia automatyczne wgrywanie.
modyfikacji, czyli w sumie jak jesteście leniwi, jesteście na CurseForge'u. Wchodzicie, kopiujecie sobie taką fajną linijkę, wklejacie, macie i gracie. Kolejny jest Purpur, posiada to samo co Paper, tylko ma troszkę trudniejszą konfigurację wewnętrzną, więc Paper na początku jest łatwiejszy.
Macie po prostu o wiele więcej możliwości konfiguracji.
Kolejny jest Quilt.
To silnik obsługujący mody, jak Fabric, inne tego typu silniki, które już omawialiśmy. Na pewno jest na niego znacznie mniej modów, ale jest nowy, rozwojowy i open source'owy. Zazwyczaj działa na najnowszych snapshotach Minecrafta, często dostaje aktualizacje, ale największą wadą jest to, że jest mało modów na niego.
Kolejnym jest Forge, gdzie macie możliwość dodania modyfikacji. Tak samo jest jak z tymi naszymi poprzednikami, z NeoForge'em, Fabriciem czy nawet Quiltem. Różni się on od CurseForge Modpack tym, że tutaj sami musicie dodać modyfikacje i możecie je edytować. A z innymi sprawami od poprzedników wiele się nie różni. Purpur-Geyser-floodgate jest to połączenie, które pozwala na grę na Nintendo, konsoli, telefonie i komputerze. Jednocześnie Java i Bedrock zostały połączone w jedno na naszym hostingu. Jest taka możliwość właśnie na tym. Jest on kompatybilny z pluginami naszych poprzedników, plus łączy Java i Bedrocka. Jak wspominałam na początku, dodamy jeszcze plugin na logowanie się, wchodzimy na nasz serwer, pliki, pluginy. Przeciągamy sobie z pulpitu czy skądkolwiek plik Javy na Register Plus, tak się nazywa plugin. Tutaj jest jeszcze WorldEdit z poprzedniego poradnika. Przed tym włączamy i wyłączamy serwer, dołączamy na nasz świat i powinniśmy mieć możliwość zalogowania się. Dokładnie tak. Register, hasło, ee, hasło. I proszę bardzo, znaczy użyłam mojego hasła jako mojego niku, troszkę idiotyzm. Jest to plugin, który zaleca się dawać, kiedy nie posiadacie wersji premium.